Siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale, ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek z grą Wiedźmin trzy. Wykonujemy, znaczy kontynuujemy, mówiąc dokładniej, questa związanego z baronem o nazwie Sprawy Rodzinne. Mamy teraz wskazać baronowi, wskazać miejsce pochówku jego dziecka. Zachęcam was serdecznie do dawania łapy w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych do subowania tego kanału, a gdy wbijemy cztery tysiące subików, to pojawi się konkurs z fajnymi nagrodami. Tyle tytułem wstępu. Życzę wam miłego oglądania, no i jedziemy!
Just make it quick, Geralt.
What the?
Close your eyes.
Hit him! What, what, what are you doing?
Killing monsters.
Dobra, drodzy widzowie, nie ma co się tutaj opierdzielać. Baron, idziemy.
Jak? Gotowy jesteś?
Im szybciej to załatwimy, tym lepiej. A najlepiej dziś o północy.
To poczekaj tu ze mną. Wyjdziemy przed północą i pokażę ci grób.
Każ ludziom nie wychodzić z domów. Niech nakreślą pod drzwiami linię z soli.
Wziąć szpadel? Żeby mogiłę rozkopać?
Wiesz, przyda się później. Do rozkopania mogiły nie będzie potrzebny.
Jeszcze kawałek idź za mną.
Nadaliście dziecku imię?
Nie, skąd?
Błąd. Imiona mają moc pieczętującą.
No to zobaczymy, dokąd ten baron nas zaprowadzi. Gdzie jest to dziecko?
To tutaj.
Piękne miejsce wybrałeś.
Odpuść mi już. Przecież kurwa wiem, że źle zrobiłem.
Przynajmniej tyle. Dół jest rozkopany i pusty.
Co to znaczy?
Że poroniec wyszedł na żer.
Patrz!
Weź go na ręce, szybko.
A co jak się rozsierdzi? Ani się obejrzymy i nas zagryzie.
Nie podnoś głosu, bo go rozjuszysz. Na razie jest spokojny.
O ja pierdolę, a jeśli się zaniepokoi?
Przegryzie ci tętnicę szyjną i wykrwawisz się, zanim zdąży ci pomóc. Mów, gdyby zaczął się wiercić, uspokoję go magią. Weź go na ręce, teraz.
Bogowie miłosierni.
Wracamy do kasztelu.
Jak to? Z nim?
Zdaje się, że to ty chciałeś sprawdzić siłę legend i zmienić go w kłobuka.
Możesz, kurwa!
No, powiem wam, drodzy widzowie, że cieka ciekawie się robi, ciekawie, ciekawie. Miejmy nadzieję, że ten poroniec nam barana nie zagryzie. To by było słabo. Wiedźmin nie potrafi wskrzeszać ludzi.
Głodne widma wyczuwają porońca.
Pierdel mi się przyda do walki z tymi upiorami.
Ależ się wielci. Zaraz mi wypadnie. Uspokój go!
No, użyj znaku akcji, czemu się nie... No.
Uspokoił się.
Dobra.
Ale co chcesz z nim zrobić?
Nie ja, tylko ty. Mówiłem ci, trzeba zakopać go pod progiem. Jeśli podania są prawdziwe, jutro zmieni się w kłobuka. Odtąd będzie związany z twoim domem, a mnie pomoże odnaleźć twoją rodzinę.
No chodźmy, chodźmy, baron, chodźmy, chodźmy, nie ciągaj się tak. Znów coś się dzieje? Ojejku.
Coraz ich więcej, musimy się śpieszyć.
No to jazda. Nie mam zamiaru czekać, aż nas zejdą.
Nasz wiedźmin już dosyć słaby jest niestety.
Znowu to samo. Wije się jak węgorz, nie utrzymam go. Udało się. Przestał.
Chodź, baron, chodź.
Wybrałeś imię?
Nie.
No to wymyśl jakieś, to ważne.
To, to dziewczynka. Jak Aneczka chciałaby ją nazwać?
Dobra, jesteśmy na miejscu. Zobaczymy co dalej.
Co teraz?
Powtarzaj za mną. Na siły nieba i ziemi.
Na siły nieba i ziemi.
Na świat, który miał się stać twoim domem.
Na świat, który miał się stać twoim domem.
Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem.
Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem.
Nadaję ci imię, powiedz je. I uznaję za córkę.
Nadaję ci imię Dea i uznaję za córkę.
Dobrze, a teraz zakop ciało.
Co teraz?
Kiedy minie doba, Dea powinna zamienić się w kłobuka. Zostanę tu i poczekam. Ty wracaj do siebie.
Zaczekam z tobą.
Nie ma mowy.
Ale to moje dziecko. To ja jestem za to wszystko odpowiedzialny.
Czas na rodzicielskie odruchy już minął. Poza tym nic więcej nie możesz zrobić.
Ale...
Żadnych ale. Teraz została już tylko wiedźmińska robota. Muszę tu poczekać dobę, aż poroniec zamieni się w kłobuka. Idź do domu i postaraj się nie upić do nieprzytomności.
No dobra, to wzywamy kłobuka.
Wzywam cię mocą krwi i zaklinam imieniem. Przybądź na moje wezwanie, Dea. I wskaż mi drogę do swoich krewnych.
Tylko trzeba jeszcze wcześniej sobie tutaj punkciki wykorzystać, bo się nam potem mogą przydać. No całkiem szybka jest ta zjawa.
Matuś! Rusła.
I tak sobie biegniemy, drodzy widzowie, za tym duchem, zjawą, zwał jak zwał. Co by nam to nie było za nudno. Ale pogoda straszna. Dobra. Potworki się nam pokazają, pokazały. Czeka nas trochę walki. Niestety mi jeszcze daleko do bycia super kozakiem. Dobra. Prowadź, duchu, prowadź. Hmm.
Mm, lawendy to tam raczej nie trzymali, ale może warto się tu rozejrzeć.
Bransoletka. Któraś z nich musiała ją upuścić. Podkowa? Smolarzy na pewno nie byłoby stać na konia. Ubrania? Czyżby się tu przebrały? Obie to były. Znaczy, że idę dobrym tropem.
No, idziemy dalej, co?
Chyba chce mi pokazać coś jeszcze.
Panie Kłobuk. To kolejny potworek. Zamienimy sobie mutagen, widzę, że wypadł nam. I sobie dzięki temu znaki wzmocnimy. To się może przydać potem.
Tup, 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 tup. I sobie tak biegniemy przez las o północy, a już w sumie o pierwszej. O, znowu jakieś potwory. Nie może być za łatwo. Oj, one są silne. Dobra. Część ubita, ale ich chyba widzę, że będzie ich jeszcze więcej niestety.
Trupojady miarą ich wygonią. Ale i tak warto się temu przyjrzeć.
Aha.
Powinienem zbadać to końskie truchło.
Dobra, udało się ich ubić. Bez większych szkód dla nas, drodzy widzowie. Zobaczmy, co tutaj będzie.
Co my tu mamy?
Okej, no to najpierw kości.
Kości już tu chwilę leżą.
Siodło.
Nadgryzły siodło? Trupojady robią się coraz bardziej żarłoczne.
Żebra.
Ślady wielkich szponów. Na pewno nie należały do trupojadów.
Nogi.
Brakuje podkowy. Albo to zbieg okoliczności, albo to ten koń zgubił ją w starej smolarni.
Łeb.
Oderwany łeb. To mogło zrobić tylko coś naprawdę silnego.
Podsumujmy.
Musiało je tu zaskoczyć jakieś potężne bydle. Mam nadzieję, że jakimś cudem przeżyły. Hmm, wygląda na to, że ślad się jeszcze nie urwał.
Wilki będą mnie gonić. No to idziemy dalej. Gdzie ta zjawa nas zaprowadzi? Tutaj, do tego domu?
Rybacka chata? On chyba chce, żebym zbadał to miejsce.
A kto to?
Idźcie do drugiej izby.
Czego u nas szukacie? Nasza chata z kraja. Nic nie mamy, nic nie wiemy.
Potrzebuję informacji. Szukam dwóch kobiet. Żony i córki krwawego barona.
Nikogo tu nie było, panie.
Na pewno? Może chociaż tędy przejeżdżały. Córka jest niewysoka, około dwudziestu lat. Jej matka raczej szczupła, około czterdziestki. Widzieliście je?
To ta, co tu była kiedyś w nocy, prawda, mamo?
Cicho, synek.
Chcę pomóc tej kobiecie. Może jej grozić niebezpieczeństwo.
On nikogo nie widział, panie. Toż to dzieciak jeszcze. Coś mu się przywidziało.
Chcę wiedzieć, co mu się przywidziało. No mały, kogo widziałeś? Kto to był?
Tata przyprowadził w nocy tę panienkę od lekarstw. Bardzo się bała, mówiła o strasznym potworze i że musi gdzieś wrócić, ale nie wiem gdzie. I tata z mamą ją pocieszali i dali nowe ubranie, bo jej było potargane.
Mhm.
Co się stało z tą dziewczyną? Twój syn powiedział już tyle, że nie warto dalej iść w zaparte.
Nie wyglądacie, panie, na jednego z ludzi jej ojca.
Bo nim nie jestem. Szukam Tamary i jej matki. Muszę wiedzieć, czy żyją, czy są bezpieczne.
Tamara na pewno siedzi u mojego brata w Oxenfurcie, ale z panią Anną to inna sprawa. Chociaż pewnie wszędzie jej lepiej niż na brońcach u pana barona.
Czemu?
Bo... bo on ją lał, panie. Panią Annę znaczy. Wszyscy o tym wiedzieli, ale... E, nikt palcem nie kiwnął.
Smutne to.
Co się stało z matką Tamary?
Delikatnie mówiąc.
Yy, to było tak. Czekałem na nie w starej smolarni, przyprowadziłem konie. Zimno było jak diabli, a i ciemno tak, że na dwa łokcie nic nie widziałem. Księżyc stał wysoko, a one nie przychodziły. Już się bać zacząłem, że je jakie licho porwało, ale w końcu się zjawiło i ruszyliśmy w stronę rzeki. Nagle ni stąd, ni zowąd zerwał się wicher. Myślałem, że mi łeb urwie. A do tego jeszcze te ptaszyska. Całe chmary krążyły nad lasem, a wrzask taki podniosły, że aż w uszach dzwoniło. Pani Anna krzyknęła i skuliła się. Tamara wzięła ją za ręce i wtedy to zobaczyłem. Na dłoniach miała płonące znaki.
Aha.
Jakie znaki?
No, takie jakby jej kto żelazem wypalił. Na dłoniach od środka.
Wypalił? Tak jak się znakuje bydło?
No tak. Tyle, że te znaki nie były czarne, wystygnięte, tylko rozżarzone, jakby płonęły żywym ogniem.
Dziwne.
No dobrze. Co było dalej?
Pociemniało jeszcze bardziej. Jakby kto zgasił wszystkie gwiazdy. W jednej chwili świerszcze ucichły. A w lesie jak coś nie ryknie. Zimne poty mnie zlały. Ani się obejrzałem, z puszczy wypadła bestia, wielka jak stodoła, rogata i ze ślepiami błyszczącymi jak rozżarzone węgle. Myślałem, że to już koniec.
Hmm.
Bestia dopadła konia pani Anny i łeb mu urwała, a ją samą w las poniosła. Nasze konie, znaczy mój i panienki Tamary, się spłoszyły i pędziły na złamanie karku. Tylko dlategośmy uciekli. Tamara chciała wrócić po matkę. Szczęściem żona ją od tego odwiodła i przekonała, że sama nic nie zdziała.
Dlaczego w ogóle im pomagałeś? Sporo ryzykowałeś.
Dług miałem wobec panienki Tamary. Ze trzy księżyce temu mój syn leżał w gorączce. Wszyscyśmy myśleli, że nie wyżyje. Tamara się o tym zwiedziała, przyniosła jedzenie i leki, bo u nas bieda aż piszczy. Co tu gadać? Uratowała mi chłopaka. Sam bym się pewnie nie ośmielił pomóc, ale żona mi rzekła: nastał czas wojny i pogardy, czas ludzkiej niegodziwości. Wtedy mus nam za dobro dobrem odpłacać, a kto stoi bezczynnie, ten jakby złoczynił.
Ożeniłeś się z mądrą kobietą.
Szkoda tylko, że koniec końców i pani Anny uratować się nie dało.
To dzięki.
Dzięki za pomoc.
Ta panienka, wszystko będzie z nią dobrze, prawda?
Zrobię co w mojej mocy.
No, drodzy widzowie, co my tu dalej będziemy mieli?
Czyli tu kończy się nasza wspólna droga. Dziękuję ci, Dea. Odejdź w pokoju.
Drodzy widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam was do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych do subowania tego kanału, a gdy wbijemy cztery tysiące subików, to pojawi się konkurs z fajnymi nagrodami. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!